Nauczanie domowe. 15 października. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 11, wersety od 47 do 54. Jezus powiedział do faryzeuszów i uczonych w prawie: Biada wam, ponieważ budujecie grobowce prorokom, a wasi ojcowie ich zamordowali. Zatem dajecie świadectwo i przytakujecie uczynkom waszych ojców, gdyż oni ich mordowali, a wy im wznosicie grobowce. Dlatego też powiedziała mądrość Boża: poślę do nich proroków i apostołów, a niektórych z nich zabiją i prześladować będą. Tak na to plemię spadnie kara za krew wszystkich proroków, która została przelana od stworzenia świata, od krwi Abla aż do krwi Zachariasza, który zginął między ołtarzem a przybytkiem. Tak mówię wam, zażąda się zdania z niej sprawy od tego plemienia. Biada wam, uczonym w prawie, bo wzięliście klucze poznania. Sami nie weszliście, a przeszkodziliście tym, którzy wejść chcieli. Gdy wyszedł stamtąd, uczeni w piśmie i faryzeusze poczęli gwałtownie nastawać na niego i wypytywać go o wiele rzeczy. Czyhali przy tym, żeby go pochwycić na jakimś słowie. Prorocy przemawiają ciągle. Ich misja jest wciąż aktualna. Jeżeli Bóg posłał proroków, to po to, żeby byli nie tylko w danym czasie, w danym miejscu, w danej sytuacji, ale żeby ten głos proroczy, głos Boży rozbrzmiewał w każdym pokoleniu i każde pokolenie musi na nowo odkrywać aktualność tego właśnie Bożego wezwania, tego głosu proroczego. Prorocy przemawiają wciąż. Ich słowo jest wciąż aktualne i wskazuje na Mesjasza, na Jezusa. Jezus pokazuje, że jedno pokolenie walczyło z tymi prorokami, a drugie pokolenie składa ich uroczyście do grobu. I ani jedni, ani drudzy nie mieli czasu, ani serca, by wysłuchać ich przesłania. Na tym polega dramat, że zamiast zajmować się rzeczami właściwymi, zamiast posłuchać tego głosu, zamiast skupić się na tych słowach, to albo się walczy, albo się hołduje i nie ma czasu na czytanie, nie ma czasu na słuchanie, nie ma czasu na przyjęcie tego do serca. Zarówno pokolenie ojców, jak i pokolenie synów po prostu przestaje się interesować tym głosem proroczym.
Dzisiaj, teraz, w tym czasie powinniśmy mocno przemyśleć to przesłanie dobrej nowiny. Czy my mamy stawiać pomniki Janowi Pawłowi II? Czy nie bardziej mamy odczytywać przesłanie, które przez niego Bóg nam zostawił? By nie było tak, że jedno pokolenie było zaaferowane walką z komunizmem, a drugie pokolenie będzie zaaferowane tym, żeby nadawać nazwy ulic, pomników, wydarzeń, a drugie będzie zajęte nadawaniem imienia Jana Pawła II ulicom, placom, pomnikom, wydarzeniom. I nagle może się okazać, że ani pierwsze, ani drugie pokolenie nie miało czasu głębiej sięgnąć po treść przesłania. I może się okazać, że o kremówkach wiedzą wszyscy, a o nowej ewangelizacji no bardzo nieliczni. Może się okazać, że wielu kosztuje tej słodyczy z Wadowic, ale niewielu zna smak osobistego głoszenia dobrej nowiny drugiemu człowiekowi. Tłumy uczestniczyły w pielgrzymkach, w spotkaniach, ale może się okazać, że rzadko biorą do serca na tyle te słowa, że swoje życiowe drogi układają według tych podanych zasad. Może się zdarzyć, że autobusami, samolotami ktoś udawał się na audiencję, a dzisiaj nie ma czasu, żeby przyjść na audiencję u Jezusa Króla. Na przeczytanie fragmentu Ewangelii, na posłuchanie, co Jezus ma do powiedzenia. Prorocy wskazują na Jezusa Mesjasza. I Jan Paweł II był takim prorokiem. Gdyby chcieć w dwóch zdaniach pokazać jego przesłanie, pod tym względem należałoby niewątpliwie pokazać najpierw na to zdanie: otwórzcie. Otwórzcie na oścież drzwi Chrystusowi. I to jest prorocze wezwanie. To jest wezwanie, które przenikać ma nasze uszy, nasze umysły, nasze serca, nasze emocje, nasze pragnienia, nasze marzenia. Tak mam otworzyć drzwi, wszystkie drzwi. Drzwi mojego domu, drzwi mojego bloku, drzwi szkoły, gdzie chodzą dzieci, drzwi urzędu, drzwi warsztatu pracy. Wszystkie te drzwi mają być otwarte przed Chrystusem. I my mamy to zrobić. Otwórzcie. Nie zatrzaskujcie. Nie mówcie, że nie można, że się nie da, że tak nie wypada, albo że to jest niestosowne, albo to na to prawo nie pozwala, bo to nie jest prawdziwe. Otwórzcie drzwi Chrystusowi. Takie jest przesłanie prorocze. I drugie.
Pozwólcie Chrystusowi mówić do człowieka. I to zdanie poprzedzone jest niesamowitym apelem papieża, niesamowicie emocjonalnym wyrażeniem. Błagam was, błagam was, pozwólcie Chrystusowi mówić do człowieka. To jest powiedzenie: nie zasłaniaj Jezusa. Nie milcz, nie udawaj, że nie wiesz. Nie zostawaj obojętnym. Nie czekaj, aż kto inny za ciebie to zrobi. Pozwólcie Chrystusowi mówić do człowieka. Pozwólcie przez swoje czyny, pozwólcie przez swoje słowa, pozwólcie przez swoje inicjatywy, aby Jezus mógł mówić do tego, który jest obok ciebie. I ty nie przeszkadzaj, ale pomagaj w tym. Z dzisiejszej Ewangelii to wielkie przesłanie. Nie stawiajmy pomników czy płyt, ale uznajmy Jana Pawła II za proroka. A to oznacza wziąć do serca jego słowa, zacząć realizować wezwania, sięgnąć na nowo po jego naukę i zrobić to, do czego nas wzywał. Otwórz drzwi i nie przeszkadzaj mówić Chrystusowi. Pozwól.
Niech Ci błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.